Dzień dobry, nazywam się Dominik Wojdat i jestem starszym menedżerem w Grupie Doradztwa Rynku Nieruchomości E Y Parthenon. Zapraszam na konferencję Zrównoważony rozwój - zielona transformacja biznesu. Jak doskonale wiemy, funkcjonowanie praktycznie każdego biznesu związane jest w mniejszym bądź większym stopniu z użytkowaniem nieruchomości. Na konferencji opowiem Państwu o aspektach E S G z perspektywy rynku nieruchomości i w szczególności powierzchni biurowych, zarówno z perspektywy środowiska, jak i kwestii społecznych odnoszących się między innymi do użytkowników biur. Dodatkowo postaram się odpowiedzieć na pytania: jak kształtowały się i obecnie wyglądają standardy E S G na rynku biurowym w Polsce i na świecie? Dlaczego w ogóle warto brać pod uwagę aspekt E S G przy wynajmie biur? Co należy wziąć pod uwagę pod kątem wynajmu powierzchni biurowej? Jak sprawdzić, czy dany budynek wpisuje się w kryteria E S G? I wreszcie, czym są zielone zapisy w umowach najmu i jakie niosą za sobą korzyści? Odpowiedzi na te pytania poznają Państwo pierwszego dnia konferencji jedenastego października. Zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia.